Cześć, witam, nazywam się Paweł Sibiński, AUTOALEX. Dzisiaj w tych śnieżnych warunkach chciałem Wam zaprezentować nasz kolejny samochód, który mamy do sprzedania. E, a jest to Peugeot trzysta osiem w wersji S W, czyli Sport Wagon, czyli kombi. Jest to wersja całe szczęście nie z silnikiem benzynowym jeden sześć, bo tamty staramy się w miarę omijać, nie należały do najlepszych, mimo tego, że na łańcuchu są. Jest to dwulitrówka H D I z mocą stu czterdziestu koni. Ten silnik możemy znaleźć w takich samochodach jak Volvo V pięćdziesiąt, Ford Focus, Ford Mondeo, e, no i większość gamy Peugeotów i Citroena, ponieważ jest to silnik P S A. Przejdziemy z zewnątrz, zobacz, pokażę Wam samochód, jak wygląda z zewnątrz. Przede wszystkim mamy e, felgi aluminiowe w rozmiarze siedemnaście, oryginalne. Samochód pochodzi z polskiego salonu, więc nie był nigdy sprowadzany. Wiem, że miał dwa elementy lakierowane, chyba z tej strony drzwi i błotnik, bez żadnej szpachli, bez niczego. Ale tak nie na słowo honoru, nie na sto procent, bo nie pamiętam po prostu. Wiem, że były dwa elementy malowane. Ewentualnie na miejscu Wam na pewno pokażemy, jak to wygląda. Ciekawostką jest to, że jest to samochód, który ma pięć siedzeń. Jest pięciomiejscowy, niemniej jednak w dowodzie rejestracyjnym mamy auto zarejestrowane na siedem, ponieważ jest tu miejsce do włożenia trzeciej kanapy. Nie wiem, my kupiliśmy bez kanapy, więc yy, yy, wiem, że u nich nie została ta kanapa, ale jest możliwość w razie czego dokupienia sobie tej, tego trzeciego rzędu siedzeń i wykorzystywać go jako auto yy, siedmioosobowe, mimo tego, że jest to zwykłe kombi. Yy, auto nie jest porysowane, nie jest poniszczone. Yy, faktycznie jako tako nic nie trzeba przy nim robić, niemniej jednak wiadomo, że rozrząd i olej po zakupie to jest rzecz podstawowa. Na samochodzie mamy założone w tej chwili opony zimowe na felgach aluminiowych, dodatkowo mamy cały zestaw opon letnich w tym samym rozmiarze, także dodatka, dodatkowa wartość tam około osiemset do tysiąca złotych mamy w gratisie do tego auta. Przejdziemy do środka, pokażę Wam, jak wygląda samochód w środku. Generalnie tak, z wyposażenia mamy sporo, bo mamy dwustrefową klimatyzację automatyczną, mamy sterowanie radiem z kierownicy, mamy też nawigację, która nam się wy... Oj. Gdzie to się wyciąga z, tam, z tamtej strony. Tam mamy też cały komputer i pokazuje nam się, jakie radio leci. Jest też Bluetooth, mamy pełną elektrykę szyb z przodu, z tyłu, centralny zamek, elektryczne lusterka, mm, cały komputer pokładowy. Co jeszcze? Mamy czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, mamy szklany dach, którym nam tutaj się zamyka i otwiera bardziej po prostu... O, roleta, ja teraz sobie zasuwam roletę.
On jako tako nie jest otwierany. I to by było tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o wyposażenie. Samochód jest z dwa tysiące dziesiątego roku, pierwsza rejestracja jest dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, czyli tak naprawdę od jedenastego roku użytkowany. Przebieg to jest dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy, wszystko udokumentowane, auto było na cały czas na, na bieżąco serwisowane. No i oczywiście w zestawie mamy dwa